O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 22 września. Akurat tak się złożyło, że chciałem nagrać wstęp, ale jeszcze klimatycznie jedzie tutaj ciągnik rolniczy z cennym towarem na czasie. No i w sumie ten towar to też część dzisiejszego odcinka. Jadę dzisiaj na szkolenie, z którego postaram się przygotować dla Was fajny materiał. Udaję się na gospodarstwo koło Poznania, gospodarstwo Top Farms. Myślę, że wszystkim znane i temat dzisiejszego szkolenia, na które jadę, będzie dotyczył rolnictwa regeneracyjnego, czyli jak poprawić strukturę naszej gleby, jak zwiększyć ilość żyjątek, zwiększyć zawartość próchnicy, pojemność wodną itd., itd. No a wiadomo, obornik to jest lekarstwo między innymi na to, o czym przed chwilą mówiłem. No i więcej na szkoleniu. Mam nadzieję, że wyjdzie fajny, merytoryczny materiał, bo warto dbać o swoją glebę, tak? Warto się szkolić. Nie bez powodu jesteśmy na polu kwitnącego słonecznika, faceli. Tak, to jest mój poplon. Mój poplon wysiany po buraczkach ćwikłowych w celu właśnie zregenerowania gleby. W pierwszej części filmu, tak jak mówiłem, miałem okazję dzięki BNP Paribas, portalowi Agronomist, dzięki gospodarstwu Top Farms Wielkopolska, dzięki organizacji Terra Nostra uczestniczyć w szkoleniu o rolnictwie regeneracyjnym. Szkolenie trwało cały dzień. Właśnie tutaj agronom, jakby prowadzący to gospodarstwo na Wielkopolsce, przedstawił nam bardzo dużo swoich spostrzeżeń, doświadczeń polowych, tego, jak się obchodzić z tą glebą. Ciężko byłoby to przekazać w formie takiej, jak trwało to szkolenie, bo szkolenie, mówię, trwało cały dzień, ciężko to umieścić w filmie kilkuminutowym, dlatego teraz będzie małe streszczenie tego, co na tym szkoleniu się odbyło. No i w drugiej części filmu pokażę nagrania, urywki nagrań. To, co udało mi się wyłapać najciekawszego, pokażemy przykłady życia gleby, no i tego, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj poplon jak najbardziej udany, tak? Poplony są właśnie jednym z głównych tutaj źródeł regeneracji tej naszej gleby, tak? Wniesiona dodatkowa warstwa organiczna, korzenie, które pomagają nam drenować tą glebę, tak? Tutaj było akurat pole po buraczku ćwikłowym, które było mocno zjeżdżone, było zbite po deszczu, tak? Było zjeżdżone ciągnikiem, przesiane kombajnami do zbioru, ziemia straciła strukturę, no i taki poplon może nam tutaj przywrócić to życie biologiczne. Też poplon jest pożywką dla organizmów, które żyją w glebie. Żeby te organizmy żyły w glebie, to musi być pożywka w postaci jedzenia, tak? One żywią się tym, co im dostarczymy, czyli resztkami roślin, tak? Czy to poplonów, czy to resztkami zbóż, pszenic, które uprawiamy, rzepaków i tak dalej, i tak dalej. W glebie, w każdym kilogramie, w każdym metrze są tysiące, setki tysięcy, a nawet i może miliony drobnoustrojów, bakterii, organizmów, które sprzyjają nam rolnikom. No i właśnie trzeba stworzyć im odpowiednie warunki do tego, aby ta gleba żyła, tak? No i gleba jest takim tworem właśnie żywym, jeśli jest odpowiednio zadbana. Przede wszystkim badania gleby, tak? Nie już tylko zwykły fosfor, potas, azot, ale także zawartość próchnicy. Badania właśnie wykonywane przez Terra Nostra, ponad 20 parametrów gleby badają. Jeśli podejmiemy się tutaj regenerowania naszej gleby na przestrzeni lat, obserwujemy dane parametry, jak się zmieniają, w którą stronę, no i można uzyskać sugestie, co tutaj robić. Tak jak mówię, gleba to jest żywy stwór. Tutaj są robaczki, drobnoustroje, to wszystko tutaj musi być odpowiednio uregulowane, żeby to życie w tej glebie się odbywało. No i najważniejszy jest w całej strukturze wapń, tak? Jeśli będziemy mieli odpowiednie pH gleby, no to i rośliny będą na prawidłowo wzrastały, jak i te wszystkie drobnoustroje, które tam są w tej glebie, mikroorganizmy pożyteczne żyjątka będą miały odpowiednie warunki do bytowania, rozwoju i życia po prostu, życia tej gleby. Tak, gospodarstwo TopFarms już w sumie od 10 lat prowadzi regenerację swoich gleb, regenerację na polach między innymi właśnie przez wysiewanie poplonów, stosowanie nawozów organicznych. W nawozach organicznych, czy to w gnojowicy, czy w obornikach, mamy wszystkie niezbędne składniki, wnosimy dodatkową materię organiczną. Kolejnym krokiem jest oczywiście uprawa bezorkowa, także uprawa pasowa. Myślę, że i no-till, tak? Im mniejsza ingerencja, im mniejsze odwracanie, im mniejsze niszczenie w przypadku pługa dżownic, tym te wymierne korzyści dla naszej gleby. Wiadomo, im te warunki będą bardziej sprzyjały, tak? Uprawa tutaj bezorkowa sprzyja także tworzeniu, powstawaniu się próchnicy. Im większy poziom próchnicy, tym większa pojemność wodna, tym większy magazyn dla naszych składników. Im ta gleba bardziej żyje, tym w przypadku chociażby nawalnych deszczy jest w stanie przyjąć większe ilości wody. Ta nie ma spływów powierzchniowych, czyli erozji wodnej. Jak już jesteśmy przy erozji, to i wiadomo, jeśli gleba jest odpowiednio dbana, to także ograniczenie erozji wietrznej, tak? Przez cały rok ta gleba powinna być osłonięta. Taki poplon pobiera dużo wody, tak? Ale on też dużo wody pomaga akumulować. W przypadku pagórków, jeśli mielibyśmy taki poplon, spadająca woda rozmywa się po tych roślinach i po prostu ta woda wsiąknie, tak? Jeśli mamy gołą glebę, to po prostu ta woda pospływa, no i nie będzie z tego korzyści. W podstawowych założeniach rolnictwa regeneracyjnego jest oczywiście poprawienie struktury naszej gleby, życia biologicznego. Jest także zmniejszenie ilości stosowanych nawozów, w przypadku nawozów mineralnych oczywiście, bo organicznych nawozów no to nigdy nie za wiele. Wiadomo, są granice, tak, zdrowego rozsądku. Wiadomo, że tymi nawożeniami organicznymi lepiej to robić co roku, ale w mniejszych ilościach. Gospodarstwo TopFarms też zmniejsza stopniowo użycie środków ochrony roślin. Jeśli tak gleba żyje, też rośliny są bardziej odporne na warunki stresowe, na warunki atmosferyczne. Jeśli ta gleba funkcjonuje prawidłowo, te dżownice, które w niej żyją, jeśli mają co jeść, to one robią nam jako takie drenaże, jako takie, nie wiem, małe pługi, gleboryjki się na nie mówi, tak? To one drenują naszą glebę, dzięki czemu, jeśli ta gleba jest sprawna, to też łatwiej się uprawia, tak? Czyli mamy kolejne korzyści poprzez mniejsze zużycie paliwa, tak? To zresztą to są rzeczy, o których pewnie wielu z Was wie, których wielu z Was wprowadza, ale tym, którzy się zastanawiają, warto to podpowiedzieć, warto powiedzieć jeszcze raz. No i warto to wprowadzać u siebie. Zobaczcie, pszczółki, tak? Dzień bez słońca, jest zachmurzone niebo, a pszczółki pracują, tak? Życie tutaj tętni, tak? To nie jest tylko ten kwitnący słonecznik, to jest także pożywka dla jakże pożytecznych owadów, tak? Pszczoły, wiadomo, zapylacze, bez pszczół świat nie wiadomo, czy będzie istniał. To też jest dbanie, no cały ten tutaj, o całą infrastrukturę rolniczą.
No, słuchajcie, merytoryczna część szkolenia odbyła się w Muzeum Gorzelnictwa w Turwi. Jest to własność gospodarstwa Top Farms Wielkopolska. Wiele cennych informacji zostało przekazanych. Żeby było trochę urozmaicenia, to może ja to postaram się powiedzieć swoimi słowami, bo całe szkolenie trwało prawie cały dzień. Mam kilka fajnych slajdów, nagraną część przemowy podczas prezentacji. Przed chwilą wróciliśmy z poletek. To była dla mnie najciekawsza część tego szkolenia, to zobaczyć faktycznie działanie tej biologizacji rolnictwa regeneracyjnego własnymi oczami, zobaczyć faktycznie, że ta gleba żyje, jakie są efekty, jak wyglądają uprawy, jak z głową jest to robione.